To co dziewczyny, kolejna kolekcja.
Kolekcja aluminiowa, aluminium malowane proszkowo. Myślę, że każda z nas może coś ciekawego powiedzieć na ten temat, bo ogólnie jest bardzo wiele do powiedzenia na temat tej kolekcji.
Kolekcja, która występuje w trzech kolorach. Light grey, który jest bardzo jasnym takim szarym kolorem, grey oraz antracyt. Kolekcja, która wpisuje się w każdy, w każdy taras, w każdy ogród.
Ale z naciskiem na, na nowoczesność bardziej.
Na nowoczesność, dokładnie.
Są to dedykowane meble bardziej do nowoczesnych wnętrz, modernistycznych i tutaj ten styl jakby w tym duchu jest utrzymany tak naprawdę.
Część z tych mebli dedykowanych jest pod zadaszenie. Sprzedawane jest to jako drewno surowe, więc tutaj ta impregnacja jest wskazana przed pierwszym użyciem, ale nie wszystkie z tych mebli dedykowane są pod zadaszeniem. Na przykład Lugo.
Część kolekcji jest również z blatami, które są wykonane z, ze szkła, tak?
Dokładnie. Szyby.
Z
Dokładnie.
Dokładnie, szyba
szyby.
I to jest świetna rzecz, bo to jest szyba hartowana, jest na tym powłoka imitująca nam granit, więc po pierwsze się nie rysuje, po drugie świetne do utrzymania czystości.
hartowana.
Stół jako jedyny z wszystkich naszych kolekcji się rozkłada, więc to też go wyróżnia na tle pozostałych. No i co, no ogólnie świetna kolekcja, możemy cokolwiek poopowiadać na temat leżaków, stołów, wypoczynków.
Dokładnie. Są do wyboru i krzesełka właśnie z tym przełamaniem, czyli z drewnem tekowym, bądź też nie. Są również fotele, tak samo z podłokietnikami z drewna tekowego.
Bardzo wygodne.
Plus jest taki również w tej kolekcji, że wszystkie te meble pasują do siebie. Mamy kilka stołów do wyboru, gdzie y, mamy różne fotele, mamy różne krzesła, stoliki dodatkowe, także wszystkie te elementy możemy sobie dograć dokładnie z y, przestrzenią, czy z tarasem, czy z ogrodem.
Tak, to jest mega świetna rzecz. A jeszcze jest fajna rzecz w kolekcji ZUMM, to jest, to są meble sznurkowe. O tym nie, nie wspomniałyśmy w sumie ani razu. Zestaw bali, zestaw korfu, świetne stoły simi okrągłe czy też prostokątne, do tego świetne krzesła również ze sznurków. Jest to o tyle fajna rzecz, że przede wszystkim na zewnątrz drewno eukaliptusowe, które sprawdza się świetnie w warunkach typowo zewnętrznych. Jeżeli chodzi o blat stołów, no to jest to materiał syntetyczny gdzieś tam wymieszany z betonem, wypolerowany, który po prostu wygląda czadowo. Przyjeżdżajcie Państwo, zobaczcie, co mamy w ofercie, bo no to są świetne meble z każdej kolekcji, tak na dobrą sprawę.
Może powiedzmy coś na temat strefy spa, tak? Jeżeli chodzi o leżaki, jeżeli chodzi o stoliki, bardzo fajna opcja ze względu na to, jak są wykonane te leżaki.
Dokładnie. One tutaj nie mają akurat w tej kolekcji materaca, ale to się, bo nie potrzebują dokładnie i to się świetnie sprawdza w strefie basenowej.
Bo nie potrzebują go mieć.
Tutaj możemy sobie zostawić ręczniczek i w zupełności to wystarcza, nic nam nie namaka. One mogą sobie stać cały czas.
Przewiewna jest ta siateczka.
Tutaj też jakieś, nie wiem, krople z chloru też nic tutaj nie, nie zrobią, więc jak najbardziej do tej nie trzeba się
Nie musimy się martwić, nie?
No, dokładnie.
martwić, dokładnie. Stoliczek obok Grenada, który nam fajnie tutaj posłuży na tą książkę, laptop.
Na dobrą książkę. Tak w skrócie. Kolekcja ZUMM, aluminium malowane proszkowo, poduchy z teflonem, więc nieprzemakalne, Drewno tekowe, które trzeba zaimpregnować. Kolekcja świetna do nowoczesnych wnętrz.